Na wstępie chciałbym oddać pełen szacunek osobie, która odkryła tę historię oraz twórcom, o których dziś opowiem. To opowieść nie tylko o grze, ale też o prawdziwej pasji i niesamowitej kreatywności. Link do oryginalnego artykułu znajdziecie w przypiętym komentarzu razem z odnośnikami do modów, o których będzie mowa. Na końcu dodam też kilka własnych refleksji. Są takie historie, które zaskakują i zostają z tobą na długo. Historie, które inspirują, by podzielić się nimi z innymi. Jaka to historia tak mnie ujęła? To opowieść o tym, jak Oblivion, gra, którą wielu z nas dobrze zna, połączył się jednym z największych pisarzy fantasy naszych czasów, Terrym Pratchettem. Twórca dysku nie tylko z pasją grał w Oblivion, ale i to jeszcze bardziej niesamowite, przyczynił się do rozwoju jednej z modyfikacji tej gry. Ale uwaga! To nie jest historia gwiazdy, która próbuje się wybić na swoim nazwisku. To opowieść o kreatywnym umyśle, który kochał gry i odkrył niezwykłą więź z pewną postacią stworzoną przez fana. Postacią, która nazywała się, i mam nadzieję, że dobrze wymawiam jej imię, Walia. Vilja. Zanim jednak przejdziemy do Vilji, warto wspomnieć o samej pasji Pratchetta do gier. Jego książki pełne są humoru, barwnych postaci i wnikliwych obserwacji świata. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, polecam przeczytać Długą Ziemię, jedną z jego mniej znanych, ale fascynujących książek. Poza pisaniem Pratchett był zapalonym graczem. Gry były dla niego czymś więcej niż rozrywką. Widział w nich potencjał narracyjny, możliwość tworzenia własnych światów i historii. Najbardziej upodobał sobie gry skradankowe, szczególnie serię Thief. W jego oczach to nie przemoc, ale eksploracja i nieszablonowe myślenie były prawdziwą esencją grania. Ale wśród gier, które kochał, szczególne miejsce zajmował Oblivion. Jego otwarty świat i ogromna scena moderska dawały niesamowite możliwości. To właśnie w tym świecie narodziła się Vilja, postać stworzona przez szwedzką moderkę o imieniu Emma. Vilja była inna niż typowe NPC. Miała osobowość, cele, unikalny charakter. Emma stworzyła ją dla siebie, by mieć towarzyszkę w eksploracji świata gry. Vilja reagowała na świat gry i gracza w sposób, który sprawiał, że wydawała się niemal prawdziwa. W 2010 roku otrzymała niespodziewanego maila. Napisał do niej Terry Pratchett. Grał z Vilją i chciał wyrazić uznanie dla tej postaci. Jak wspomina Emma, pierwszy list od Terry'ego dotarł w marcu 2010 roku, zaledwie 3 miesiące po premierze oryginalnej wersji. Chwalił społeczność moderów za ich pracę i pisał, jak bardzo cieszy się z możliwości korzystania z tych modyfikacji. Początkowo Emma nie była pewna, czy to naprawdę ten Terry Pratchett, ale ich korespondencja szybko się rozwinęła i pisarz Zaczął sugerować pomysły na rozwój Vilji. Jednym z jego pierwszych pomysłów było wprowadzenie mechaniki umożliwiającej spokojne obserwowanie goblinów w ich naturalnym środowisku. Emma stworzyła więc amulet pokoju goblinów, który pozwalał uniknąć walki z tymi stworzeniami. Dla Pratchetta gobliny były czymś więcej niż tylko przeszkodą w grze. Fascynowała go ich tajemniczość i kultura. Chciał ich zrozumieć zamiast walczyć. Z czasem współpraca z Emmą stała się jeszcze bardziej zaawansowana. Pratchett pisał dialogi dla Vilji, a jego pomysły nadawały jej osobowości nową głębię. Jedną z najważniejszych funkcji, które zaproponował, było dodanie mechanizmu, dzięki któremu Vilja mogła wyprowadzić gracza z lochu, gdy ten się zgubił. Dla Pratchetta, który zmagał się z chorobą Alzheimera, ta funkcja miała szczególne znaczenie. Vilja stawała się kimś więcej niż towarzyszką, była jego przewodniczką, pomocną ręką w chwilach zagubienia. Terry Pratchett zmarł w 2015 roku, ale jego wpływ na Vilję pozostaje. Postać pojawiła się także w Skyrim, jako potomkini oryginalnej bohaterki z Oblivionu. Dzięki Terry'emu Pratchettowi Vilja stała się czymś więcej niż postacią z moda. Stała się symbolem tego, jak gry mogą łączyć ludzi, zarówno graczy, jak i twórców. Więc następnym razem, gdy przemierzasz Cyrodiil lub Skyrim, może warto zatrzymać się na chwilę i pomyśleć o człowieku, który widział magię tam, gdzie inni widzieli tylko piksele. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę tworzy więź między graczem a postacią w grze? Czy to dialogi, czy może charakter? Vilja była dowodem na to, że dobrze napisana postać może być czymś więcej niż tylko towarzyszem. Może stać się przyjacielem. Wyobraź sobie, wędrujesz przez lasy Cyrodiil, a obok ciebie kroczy Vilja, rzucając zabawne komentarze, dzieląc się swoimi spostrzeżeniami i opowiadając historię. Nie jest tylko biernym obserwatorem, reaguje na to, co robisz, ma swoje opinie, czasem nawet pokłóci się z tobą, jeśli podejmiesz decyzję, której ona nie pochwala. Właśnie to sprawiło, że Vilja była tak niezwykła. To była postać, która w pewnym sensie żyła swoim własnym życiem. A teraz wyobraź sobie, jak Terry Pratchett, mistrz opowiadania historii, spędza godziny w tym samym świecie. Dla niego Vilja była nie tylko dodatkiem do gry. Była postacią, która mógł kształtować, wzbogacać i rozwijać. Być może właśnie w tej współpracy z Emmą Pratchett znalazł coś, co przypominało mu tworzenie własnych książkowych bohaterów. Choć Pratchett już odszedł, jego dziedzictwo wciąż żyje. Nie tylko w książkach, ale też w świecie gier. Vilja wciąż wędruje po Cyrodiil i Skyrim, przypominając o tym, jak wielką pasję i serce można włożyć w tworzenie gier. Na koniec chciałbym jeszcze raz podziękować Emie za stworzenie tak niezwykłej postaci oraz wszystkim moderom, którzy każdego dnia zmieniają nasze ulubione gry w coś absolutnie wyjątkowego. Teraz wy. Ciekawi mnie wasza opinia. Czy znacie inne postacie lub mody, które mają tak wyjątkową historię? Dajcie znać w komentarzach. Chętnie o nich posłucham i być może opowiem o nich w przyszłości.